Twoja walka. Szmata! Ej, k***a. Wyjeb... Już tu suknię zaraz.
No i tu będzie wesele.
Wesele.
Powiem ci, że mocną k***a popelinę odjebałeś. Tak szczerze.
Proszę bardzo, wywiady z gośćmi po budzie, wszystko
Belweder!
Przełamać się kiełbasą musicie.
Uwaga!
Najważniejsza
Nie mogłoby się obyć kiełbasy bez sosu.
Polska kiełbasa.
Polska kiełbasa, sosik amerykański, no czy może być inaczej?
Chleb i sól.
Panowie, sprawa wygląda następująco, tak? Ej, to jest zajebista. Co jest na weselu najpierw? Igor!
Najpierw świadek rozpoczyna imprezę. Prosi wszystkich o uwagę i rozpoczyna imprezę. Potem para młoda dziękuję za to, że wszyscy przybyli. No i...
No dwojga wspaniałych ludzi. Od pierwszego odcinka Bungee, gdy miałem możliwość brania w tym udziału, zauważyłem, jak na siebie patrzą. Ogromna przyjaźń, która przerodziła się w fantastyczną miłość. Także mam nadzieję, że będziemy się świetnie bawić.
Mój najdroższy, gdy stajemy tu, w świetle neonów Las Vegas, twoje pomysły, choć czasem tak głupie, że aż genialne, przypominają mi, że w życiu chodzi o więcej niż tylko o zasady. To tutaj pod błyszczącym niebem Nevady ślubuję sobie bycie razem, dzieląc życie <laughs> pełne humoru, miłości i zrozumienia. Czy mogę cię prosić o podanie pizzy?
Tak.
To wszystko.